Tam nie ciągnę.
Kurwa.
No to dobra, to w porządku, no. To wiem, bo Misiek tam zamawiał po łowisko.
Chcę coś popatrzeć.
Ja wziąć od ciebie, mówiłem, bo to bo tak nie mam, nie?
Zrobisz, Januszek, z niego sznycle?
A?
A
No to czekaj, sprawdzaj,
No.
teraz powiedz, jak tu się posila karpiarz po udanym połowie.
a ja zadzwonię już tam,
Nagraj jeszcze zdjęcie.
żebyś nie ciągnął.
Posilający się karpiarz po udanym połowie karpia.
No.
Kiełbasa z karpia.
Kiełbasę trzeba zjeść, kurwa.
Mm.
Dobra kiełbasa? No, zajebista.
A, no.
Karpia!
Toruńska!
Toruńska jest najlepsza, kurwa.
Karpiowska!
To jaka to masz kiełbasa? Toruńsko?
No.
No dobra, kurwa. Będziesz wywoził teraz na karpia?
A?
Będziesz wywoził na karpia czy z rzutu?
Martin
Marcin będzie wywoził, to jest twój człowiek, tak?
Mm.
Widzisz? Masz zadanie teraz. Musisz wywieźć. Janusz każe, Marcin co? Wywozi, nie?
No.
To jest panem, nie?
No.
To jest tu panem na tych włościach, tak żebym słyszał, kurwa. Że tu kurwa rządzisz, kurwa, że tu twoje te majątki tutaj, kurwa.
No.
Że jak tu kto przychodzi, to kurwa.
Tu jeszcze działka jest twoja, Janusz, tu twoja działka jest.
No, tak słyszałem, że twoja działka tu jest.
No. Mm.
My jeszcze będziemy tu z winem jeździć do ciebie.
No. No.
Dobra.
I jak ktoś przyjedzie, to wtedy go wypierdalasz, nie?
No.
Albo płacisz, albo mówisz, albo wydupcasz, nie? I za kiełbasę muszę chuje płacić, nie?
Mm. No.
Kilo, kurwa, toruński i wtedy może łapać, nie? Tylko dobry, nie chujostwa.
Mm. O to chodzi, tak jest?
No. A, tak ma być.
To idź, Mareczku, po te.
No już idę tylko do... No to idę po wędkę.